Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy na temat tego, dlaczego Bitcoin rośnie tak szybko. Mało się zastanawiamy na te tematy, tak, kiedy krypto rośnie, ponieważ wszyscy na to długo czekaliśmy i cieszymy się raczej, tak, zamiast, że tak powiem, się nad tym zastanawiać. No ale warto przyjrzeć się tematowi od strony fundamentalnej. Otóż ostatnie dni dla Bitcoina to był absolutny kosmos, tak? I w ogóle dla rynku krypto, bo wiele innych kryptowalut też bardzo, bardzo zyskało na wartości. Bitcoin osiągnął swój nowy ATH na poziomie 122 tysiące z kawałkiem i to nie tylko najwyższa tak naprawdę cena, ale też bardzo wyraźny sygnał, że jesteśmy w fazie tak zwanym price discovery. Co to znaczy? Otóż price discovery, czyli odkrywanie ceny, tak? Kiedy cena tak naprawdę przybija nowe, osiąga, przepraszam, nowe ATH, no to nie ma już odniesienia do starych cen, tak? Do starych cen historycznych, dokąd mogłoby dojść. Więc w tym momencie działa to w sposób następujący. Bardzo prosty. Cena rośnie tak długo, jak długo są nowi kupujący. Dopóki napływ świeżego kapitału się nie zatrzyma, Bitcoin będzie po prostu wyceniany coraz wyżej, coraz wyżej. Co ciekawe, jeżeli spojrzymy na historię, to podobna sytuacja miała miejsce w listopadzie 2024 roku, nie tak dawno temu, kiedy Bitcoin przebił właśnie wtedy swoje stare ATH i w ciągu paru tygodni dosłownie skoczył z 70 do 90 tysięcy dolarów. Gdyby teraz rynek zrobiłby podobny ruch, czyli około 30% wzrost, no to mówilibyśmy o poziomie mniej więcej 140 tysięcy dolarów. Nie mówię oczywiście, że to się stanie od razu. To, że Bitcoin rośnie, to nie znaczy, że nie będzie korekt, ale to pokazuje, że tak właśnie wygląda momentum w czasie tak zwanym price discovery, tak? Czyli to jest specjalny czas, można <laughs> powiedzieć, dla Bitcoina, kiedy nowe ATH jest osiągane i wtedy po prostu tylko sky's the limit i Bitcoin rośnie z nową siłą, tak, z nowymi, szuka nowych odkryć, można powiedzieć, cenowych. No dobrze, ale teraz powiedzmy sobie, dlaczego Bitcoin w ogóle wybił się z tego przedziału 100-110 tysięcy, tak? Zadajecie mi pytanie, dlaczego Bitcoin rośnie, co się dzieje teraz na rynku. To wszystko, że tak powiem, króciutko sobie powiemy w tym filmie. Co się takiego wydarzyło, że mamy nagle taki rajd i to w lipcu, tak? Wydawałoby się w miesiącu urlopowym, kiedy no zazwyczaj są, że tak powiem, można powiedzieć, skromne raczej wzrosty albo historycznie nawet często spadki.
Otóż tutaj mamy do czynienia z kilkoma czynnikami. Po pierwsze, ETF-y. Kochani, na początku lipca zobaczyliśmy ogromne napływy do spotowych ETF-ów na Bitcoina. Nie pytajcie mnie dlaczego, po prostu komentuję fakt, że tak faktycznie było. Tylko w jednym dniu napłynęło do ETF-ów ponad 1 miliard dolarów. Tak? To był drugi największy dzień pod względem napływu środków w historii do tych produktów. Tak? Mówimy tutaj oczywiście o produkcie BlackRocka, czyli IBIT. Ale też są inne instytucje, które mają ETF-y na Bitcoina i również do nich były bardzo, bardzo duże napływy. Jednak jeżeli chodzi o BlackRock, to taka dygresja, że ich ETF tak naprawdę rozbił bank, ponieważ przekroczyli 80 miliardów dolarów aktywów w zaledwie 374 dni. No, takie liczby robią ogromne wrażenie, zwłaszcza że mówimy o produktach, które mają niespełna półtora roku. Dobrze, drugi czynnik. Drugi czynnik, który przyczynił się tak naprawdę do takich mocnych wzrostów, jest to temat wygasanie opcji. Pamiętamy, kochani, że Bitcoin jest też aktywem, który ma, że tak powiem, już opcje na Bitcoina i te opcje są notowane. No i pod koniec czerwca wygasły kontrakty opcyjne na Bitcoina za drugi kwartał. Pewien inwestor makroekonomiczny, który się nazywa Jordi Visser, nie wiem, czy ktoś wam to mówi, zwrócił uwagę, że przy każdym tak naprawdę kwartalnym wygasaniu tych opcji pojawia się bardzo dużo presji sprzedażowej ze strony tych, którzy zabezpieczają przyszłą produkcję Bitcoina. Jak to działa? Otóż, kochani, górnicy, tak, czyli osoby, które kopią, osoby czy firmy, które kopią Bitcoina, zabezpieczają swoje zyski, kupując właśnie taką opcję. Tak? Jak to działa? Otóż wiem, że na przykład przy moich mocach obliczeniowych za 3 miesiące wydobędę jednego, dwa bitcoiny, może nie wiem, 10-20, tak, zależy od wielkości firmy. I kochani, ja chcę wiedzieć, tak, po jakim cenie ja sprzedam te bitcoiny. Tak, dlatego wykupują opcję z możliwością, że tak powiem, sprzedaży po cenie, tak? Więc w tym momencie zabezpieczają jakby swoje zyski, jeżeli chodzi o kopanie i sprzedaż bitcoina. Więc takie kwartalne opcje dają bardzo dużo presji sprzedażowej na rynek. Więc kiedy te opcje powygasały, no to spadła presja sprzedażowa i rynek mógł ruszyć w górę. Trzecią sprawą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to short squeeze. To jest bardzo ważne, ponieważ w rejonie 110-120 tysięcy zbudowało się bardzo dużo takich krótkich pozycji, tak, czyli osoby, które grają na spadki, i gdy cena zaczęła rosnąć, no ci gracze zostali, że tak powiem, zmuszeni do zamykania pozycji, bądź tak po prostu zostały zlikwidowane, co tylko jeszcze napędziło dalszy wzrost Bitcoina, a zanim oczywiście ruszyły inne kryptowaluty, no to jest taka, można powiedzieć, w tym momencie typowa spirala. Więc efekt tego wszystkiego jest taki, że mamy trzy potężne siły, które zagrały jednocześnie w jednym czasie. To był napływ do ETF-ów, koniec opcji, likwidacji shortów i to się wszystko złożyło właśnie na lipiec i dało impuls do wzrostów i pokonania poprzedniego ATH. Jednak jeżeli patrzymy globalnie, to wszystko wskazuje na coś dużo, dużo większego. Wall Street w końcu zrozumieli, że Bitcoin nigdzie się nie wybiera, że Bitcoin jest z nami po to, żeby zostać na zawsze albo co najmniej na bardzo, bardzo długo. No i dzisiaj już nikt nie chce walczyć z Bitcoinem, nikt nie chce udawać, że to jest tylko chwilowa moda, czy bańka, czy zabawka, nie wiem, dla programistów. Teraz wszyscy już wiedzą, że jest to cyfrowe złoto, że warto przynajmniej część portfela mieć właśnie w tym aktywie. I oczywiście nie chcą tego przegapić, więc właśnie zaczynają kupować, kupować masywnie. Tak? Mówiąc o Wall Street, oczywiście mówię o tych wszystkich wielkich bankach, które już powoli zaczynają, że tak powiem, jedne <laughs> szybciej, drugie wolniej, ale zaczynają powolutku wchodzić w temat Bitcoina. Co ciekawe, powstaje totalny nowy benchmark na rynku. Teraz rynek zaczyna patrzeć na Bitcoin jako na benchmark, czyli taki na pewien wskaźnik. Co to znaczy? Jeżeli nie jesteś w stanie wygenerować lepszej stopy zwrotu rocznej niż Bitcoin, no to po prostu musisz mieć Bitcoin w portfelu, tak? Jeżeli nie jesteś w stanie wygenerować lepszych zwrotów na innych kryptowalutach, na innych akcjach, na innych obligacjach, na innych aktywach, to miej po prostu Bitcoin. Taki zaczyna się, że tak powiem, nowy trend, jeżeli chodzi o rynki finansowe. Także, kochani, moim zdaniem, skromnym oczywiście, jest to początek czegoś większego. Za chwilę za Bitcoinem ruszy albo już ruszyło XRP, moje ulubione HBAR i inne kryptowaluty, inne altcoiny, ponieważ uważam, że na alt season jeszcze na taki konkretny, jeszcze chwileczkę musimy poczekać, aczkolwiek już pierwsze, że tak powiem, wzrosty możemy obserwować dzisiaj. Jak zwykle bardzo serdecznie zapraszam Was na mojego Substacka, subskrybujcie mojego bloga, subskrybujcie to wideo, w sensie <laughs> YouTube'a, dzielcie się tym wideo, jeżeli Wam się spodobało, i oczywiście dawajcie znać w komentarzach, co Wy o tym myślicie, co myślicie o przyszłości Bitcoina, ile jeszcze będzie rosnąć, jakie będzie jego końcowe ATH przed tą, że tak powiem, większą bessą, która przed nami. No i oczywiście tematy, które Was też osobiście interesują. Dajcie znać, czy chcecie też krótkie filmiki, żebym wrzucała z jakimiś newsami częściej, czy wolicie właśnie taki jeden większy film na temat ogólnie przeglądu rynku. Także wszystko, co sobie życzycie, piszcie i kochani, do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.